Setty trzy fragi, siedemset materiałów, to jeszcze Bifrost Nowa w niego sprayuje, no ale on jest solo, jest, jest, jest szansa, żeby tutaj dołożyli kolejne punkty.
Pojebany. No ale nowo jest solo. W ogóle zobacz, trzynaście teamów, a jedynie siedemnaście osób, także naprawdę dużo zawodników solo.
Solówek. Tak, tylko cztery duosy, tylko cztery duosy. Setty, Setty. Dawaj, kurde, Setty, dostajemy się na graciki, to mi się podoba.
Szczerze, wydaje mi się, że oni już mają kola.
No, wydaje mi się, że są na pewno bardzo blisko, albo mają. No ale ja bym wolał pograć do końca.
No i udało się?
Jest zabity, to nie ich frag niestety, ale zobaczmy, tam Nowa ma naprawdę mało H P, nie ma w ogóle keba. Jeszcze teraz yy, na plecy wchodzi Chapix, tak, nie wiem, co oni robią, jakby teraz zrytowali dół.
A to są nie stoją.
Możliwe, że Setty za chwilę tutaj się domyśli, że przeciwnicy są gdzieś może na arenie sklaczuje pod wina.
No znowu z fragiem. Oj, szkoda, że Setty bez amunicji, bo tam kolega to ma...
Ej, stary, dwanaście osób top dziewięć, tylko trzy duosy. Noah ma szansę zrobić wina, a Setty prawdopodobnie ma już qual.
A jak w ogóle Titan wygląda?
Może właśnie Noah.
To jakby Setty Noahowi wina oddał?
O tak! Chapix z fragiem na, no, na, na, na Bifrost Nova. Top siedem, moi drodzy.
Zajebiście, robią to.
Jazda, jazda, jazda. dziesięć osób, dziesięć osób. No ale nie!
O tu
Nie kontestuj go, nie! Setty.
Bo Setty nawet bez wina ma pewnego quala.
Tak. Setty, po co?
Weź tam Ilix powiedz temu, Setiemu, że, żeby tego nie robili.
Nie! Zabija, no ale nie trafia!
Dobrze, dobrze.
Ale Chapix go zabił. Co oni zrobili? No ale dobra, oglądamy.
Co no, no to jest win, no to jest win, kontesterki nie, G G, nie ma co.
No i Setty to wygrywa, jest win. To już jest w ogóle pewne qual. No nawet nie ma co mówić o tabeli. No to jest przeoranie. Mers tak w szoku.
Ej, G G, mamy to!
Lecimy, kurde.
Ej, to B S, oni zrobią top jeden przecież, ogólnie, bo będą mieli jakby najwięcej punktów ze wszystkich winnerów.
Tak, ale tak niestety nie działa, tak niestety nie działa ta tabelka.
<laughs> No wiem, no ale, ale tak czy inaczej, zajebiście.
Ale no, ale ładnie, ładnie. No kurde, jakby zostawili na Rayleigha, to i zrobili top dwa, to byśmy mieli.
No co, chodzimy na Twitterka, trzeba pogratulować Setiemu, no trzeba.
Yes sir, yes sir. Setty.
Call for grants.
Qual for grants. O tak, je, yes sir. Yes sir. Carried by, carried by Chapix.
O, nieźle.
<laughs> On mnie zabije.
No i mamy to.
<laughs> Mogę tak do... No!
Dawaj go!
No, Setty mnie zabije. Setty to ja! Ja chcę, ja chcę klipa, ja się zastanawiałem.
No symbola mówię.
Nic nie usuwamy. Dzwonię do niego, dzwonię, póki tutaj jeszcze nie widział tego, bo już nie odbierze.
No i dobra, free, no to...
Nie ma Setty! Elo, elo, dzień dobry, dzień dobry. Hello, witam!
A co tam?
Co tam, gratulacje!
Ja nie słyszę, sadgę.
Co się dzieje, młodziutki?
No nic, chillujemy.
A tutaj kontencik do ostatniej gierki widzę, że zrobiliście. Bardzo mi się podobało, bardzo mi się podobało.
No tak, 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 pod tabelkę, żeby top jeden być na koniec wszędzie tutaj pyk, pyk.
No, nie, bo... Tak, no tak to byłoby nudno, tak to byłoby nudno, nie? A tak to jak tutaj do samego końca. Proszę powiedzieć mi...
No tak, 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 emocje trzeba przecież wywołać widowni.
Tak, tak. Po powiedz mi, jak to jest koledze z organizacji, byłemu duo partnerowi zabrać szansę na qual w ostatniej grze?
Jebać.
Uuuu!
<laughs>
Okej, okej.
Nie no, kocham, kocham Noah, kocham Noah. Mam nadzieję, że się dostanie w, w pierwszej gierce jutro.
Okej. Dobra, ale gratulacje, gratulacje. Nie no, win- winek w ładnym stylu tutaj zakończyliście. Właśnie myśleliśmy, że może wiesz, tutaj top dwa zrobicie taktyczne, bo i tak wy mieliście już pewnego quala z tą, z tą liczbą punktów, którą mieliście. E, gratulacje. Ile Czapix miał F P S-ów?
czterdzieści.
czterdzieści?
No.
O kurczę, ale tak, a co, nie, bo...
Wczoraj do, do siódmej rano wczoraj siedzieliśmy, on i jego tata i naprawialiśmy trzy komputery.
Trzy komputery mieliście i żaden nie jest dobry?
I... No żaden, każdy jest chuj. I potem nawet internet wymienił, całe, całego dostawcę wymienił. Dzisiaj rano przyjechał pan, wymienił internet, pyk, pyk, trochę lepiej było. No ale nadal ma chuj ten internet.
Dobra, czy Czapix przyjeżdża do nas na grancy?
Nie, nie, ja, ja... A to już problem z rodzicami tam jego są.
A, jakieś dymy. Okej, no bo...
Nie chcą go puścić.
Nie, a ile Czapix ma lat? On nie jest jakiś taki siedemnaście?
Nie, siedemnaście, siedemnaście.
No właśnie, tak kurczę, myślałem, że jest taki właśnie już troszkę starszy, biorąc pod uwagę Fortnite Community. Okej, no to kurde, ja mam nadzieję, że naprawię mu ten komputer, no bo jakby internet, bo internet, dlaczego Karczma, już ci tłumaczę, bo on ma po pierwsze problem z pakiet losami, dlatego jest mowa, mowa o internecie, a oprócz tego ma problem z P C-tem. Ja rozumiałem, że Sven tam załatwił po prostu, że tak powiem, jakieś...
No Sven załatwiał, załatwiał, ale, ale jego tata nie chciał jechać trzydzieści minut do innego miasta po P C.
Co?
No co fixa tata, no niestety.
No ale przecież Czapix już wygrał w tej grze chyba z pół miliona dolarów, to o co chodzi? To rodzice tego...
Ja to, no, te, to samo mówiłem, no ale no niestety, no.
Nie, dobra, Czapix, zamawiasz komputer sobie jakiś najlepszy i niech sobie...
Ja mu powiedziałem dwa tygodnie temu, graliśmy pierwszy custom razem i narzekał na F P S. Powiedziałem mu, że go za, za jak ten nie naprawi komputera. No i niestety nie naprawił, no ale kol na grance.
No to jest, on jest nienormalny. No nie, to nie, widzowie, petycja do Czapixa, trzeba mu kulturalnie, zaraz wystosujemy wiadomość po angielsku.
Wyzy-, wyzywanie, wyzywanie Czapixa, żeby kupił nowy komputer.
A, wyzywanie, ja to kulturalnie, ale Setty ma inne taktyki, bardzo mi się podoba. No dobra, nie, to trzeba faktycznie mu zamówić, on, znaczy, kurde, Czapix, no on ma dwie bańki na koncie i komputer za trzydzieści tysięcy złotych jest problemem, no i by miał zajebisty komputer.
O Devila.
Nie.
Tutaj kaska z Falcon wpływa, tutaj Ornicy, ja cię kręcę.
O, jeszcze jest Falcon. A co Falcon na to? Falcon się w ogóle nic nie pomogło?
A Falcon to w ogóle nie wiedziała. Ale Sven napisał do takiego tego mentality coacha w Always Puppy i powiedział, że ogarnie coś tam niby pieniądze na nowy komputer czy jakoś tak, nie pamiętam.
Bro, you need to buy new P C. Dobra. Nie, już mu przekazałem, już mu przekazałem informację. Miejmy nadzieję, że wyciągnie wnioski. Call Capi, czy call, call Czapix.
Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję.
Czapix, yy, Czapix po angielsku śmiga przecież z tobą, nie? A właśnie!
Nie, po szwedzku napierdalamy.
Okej. Ale ty jesteś cichy chłopak, zauważyłem, bo oglądałem sobie ostatnio twój jakiś odcinek i tam Czapik cały czas dużo gada, ale taki spokojny, spokojny.
Ale, ale, ale ty tego też nie zauważyłeś, ale na trio było tak samo. Ja, gra, ja gadam zawsze najmniej, jak jegluję.
Kurde, na trio miałem wrażenie, że chyba po prostu te...
Może rozumiałeś po prostu więcej, bo teraz to angielski to możesz mieć problemy, ale jak chcesz, to mogę ci podrzucić tutaj.
A! Aha! Nie, dobra, chłopczyku, dawaj Czapixa kola.
City Polish London School.
To nie jest jego wina, ja już wiem, kto jest toksyczny w tym duo. Nie, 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 dobra, Setty.
Kocham cię, Kuba, kocham.
Nie, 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 tu nie ma już miłości, tu nie ma już miłości. Nie, dobra, Czapix, dobra, ja się z nim dogadam, ja się z nim dogadam. Jednak, jednak to, co napisałem w twicie, nie wiem, czy rozumiesz, co napisałem, ale tam masz takie przetłumacz.
<laughs> Nie, mu- musisz przetłumaczyć. Kliknij przetłumacz tweeta, bo ten nie wiem, co to znaczy.
Tak, prowadzony przez Czapixa.
A, prowadzę.
Jak na smyczy, jak Leo prowadziliśmy.
A, a.
Dokładnie tak. O tak, o nie. Dobra, Iwo.
O ty kurwa.
No. O, a szkoda, że nie dokończyłeś. Podobało mi się, podobało mi się.
No,
Dobra, nie no, gratulacje, gratulacje. Iwo, tak szczerze, yy, jakby to nie mój tweet, nie?
no dzięki, dzięki.
A bo Matek jest tutaj i on siedzi obok i to
Ej,
Ja.
o to chodzi, no.
nie wrabiaj mnie. Ja tu nawet nic nie słyszę, nie wiem, o czym wy gadacie.
No, on nic nie słyszy. Dobra, okej, dobra. Nie, gratulacje, fajnie, że się dostaliście, fajnie, że nie musicie się, się, się męczyć w hitach, nie? Chcesz pogadać z kolegą przyszłym z organizacji?
Pewnie.
Masz.
Co?
No, podaj, podaj.
Siema, Setty!
Siema, siema, co tam?
Graty mordo, zajebiście! Emocje do końca widziałem, że trzymaliście.
No, no, no. Specjalnie, specjalnie.
<laughs> Zajebiście, bracho, no co? Klasa.
No tak, tak, tak. To co, widzimy się na grancy.
No pewnie! No my, my do was tam wjeżdżamy na viewing party pewnie.
<laughs> No i pięknie.
A Setty, o Jezu, znowu będą drzeć pizdę i będę ich słyszał, nie?
Także po, po winie na grancach to sklejamy pionę.
<laughs>